Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć Wam o 5 najczęściej popełnianych błędach przez początkujących użytkowników waporyzatorów. Czyli jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z waporyzacją i chciałbyś tych błędów uniknąć, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, gdyż on powinien Ci w tym pomóc. No to co, lecimy! Ok, więc błąd numer 1, w sumie bardzo popularny wśród początkujących użytkowników, sam też kiedyś ten błąd popełniłem. Polega ten błąd na tym, że nie czyścimy i nie przepalamy nowego waporyzatora przed pierwszym użyciem. To jest alkohol izopropylowy. Serdecznie polecam Wam akurat Vape Cleaner, ale też każdy inny alkohol izopropylowy się nada tak naprawdę. Jeśli go nie macie pod ręką, to nawet spirytus, dlatego że każdy nowy waporyzator, nawet taki z najwyższej półki, wymaga po prostu dokładnego wyczyszczenia komory, zdezynfekowania alkoholem, dokładnie na tej samej zasadzie jak kupujecie, nie wiem, nowe sztućce czy talerze, też je na początku wrzucacie do zmywarki, żeby je zdezynfekować, odkazić, zanim zaczniecie z nich jeść, prawda? No i z waporyzatorami jest dokładnie tak samo, tym bardziej, że tutaj to jest sprawa jeszcze o tyle bardziej delikatna, że to, co przechodzi przez waporyzator, wdychamy, prawda? Czyli wprowadzamy sobie do płuc. Więc każdy nowy waporyzator, nawet Pax, Mighty, Da Vinci IQ, wszystkie te z najwyższej półki waporyzatory wymagają gruntownego wyczyszczenia alkoholem, całą ścieżkę pary, całą komorę, wszystkie miejsca, które para ma z nimi kontakt, ustnik, wszystkie takie miejsca należy wyczyścić alkoholem, a następnie nowy waporyzator należy przepalić, czyli uruchomić go na najwyższą temperaturę i pozwolić mu pracować przez jakieś 10-15 minut minimum, w zależności od modelu. Niektóre modele wymagają dłuższego przepalenia. Nagrałem osobny film na temat wszystkich nowych zabiegów, które trzeba wykonać z nowym waporyzatorem. Znajdziecie go teraz, link do niego na górze ekranu, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to wszystko zrobić, no to odsyłam Was do tego filmu. W każdym razie każdy waporyzator wymaga gruntownego wyczyszczenia i przepalenia, kiedy jest nowy, jeśli chcecie, żeby smak od pierwszej sesji już był optymalny i żeby taka inhalacja była bezpieczna. Dobra, drugi popularny błąd jest taki, że często użytkownicy nowych waporyzatorów biorą taki nowy waporyzator, poczytali o tym, że im wyższa temperatura, tym więcej substancji się uwalnia, no i wielu nowych użytkowników po prostu od razu ustawia sobie temperaturę maksymalną dostępną i tylko z takiej korzysta. Jasne, to jest wszystko kwestia preferencji. Są użytkownicy, którzy będą preferowali korzystanie właśnie z tej najwyższej temperatury, bo zależy im na najmocniejszym działaniu, ale moim zdaniem dużo więcej z waporyzacji można wydobyć właśnie tymi temperaturami manipulując, czyli korzystając raz z niższych, raz z wyższych, zwiększając tą temperaturę w ciągu inhalacji. Warto się tym pobawić. Jeśli dojdziecie do wniosku, że najwyższa temperatura to jest to, co wam odpowiada, okej, to jest wasz wybór, ja nikogo nie krytykuję. Natomiast warto po prostu poeksperymentować z temperaturami, gdyż często się okazuje, że na tych niższych temperaturach te doznania są o wiele bardziej nam odpowiadające, albo że jeśli zrobimy taką sesję od niższych do wyższych temperatur, to efekty będą fajniejsze, niż gdybyśmy od razu korzystali z tej najwyższej temperatury, ile fabryka dała tak zwanie. No bo to też często sprzyja temu, że smak ziół, w zależności od tego, jaki to jest waporyzator, robi się szybciej taki przegrzany, przepalony. No i to po prostu nie jest fajne, więc warto korzystać z niskich temperatur, ja jestem tego wielkim orędownikiem, no i zachęcam Was do eksperymentów. Błąd numer 3 to jest nieprawidłowe nabicie komory albo nieprawidłowe zmielenie ziół, dlatego że jeśli macie waporyzator na przykład kondukcyjny, taki jak PAX, no i tutaj te zioła będą grubo zmielone i po prostu wsadzone do komory i nie będą w żaden sposób ubite, no to to po prostu nie będzie działało dobrze. Tak samo jak sobie weźmiecie takiego AirVape'a Legacy i do niego zmielicie susz na pył i ubijecie go mocno w komorze, no to po prostu nie ma prawa się udać. No ale to wynika z tego, że różne waporyzatory wymagają różnego nabicia komory i różnego zmielenia ziół do nich. O tym też nagrałem film, też odsyłam Was do linka na górze ekranu. No bo to jest bardzo ważne, żeby po prostu poznać swój waporyzator i wiedzieć, jakiego typu nabicia i jakiego typu zmielenia on konkretnie wymaga. Dobra, następny bardzo popularny błąd to jest zbyt szybkie zaciąganie się. Czyli jeśli na przykład macie sobie takiego Paxa i macie już nawet tą komorę napełnioną poprawnie, susz zmielony poprawnie, ale będziecie się z niego zaciągać po prostu bardzo szybko, no to to nie ma prawa się również udać, dlatego że ten waporyzator konkretnie wymaga po prostu bardzo, bardzo, bardzo wolnych wdechów, jeśli tej pary ma być dużo. Więc często jeśli się zastanawiacie, czemu macie mało pary, na przykład nie wiem, w X-Max Starry, w Paxie, w Airriserze Solo, w DaVinci IQ, bardzo często powodem jest zbyt szybkie zaciąganie się i to jest również bardzo, bardzo popularny błąd, czwarty błąd na naszej liście. Ok, a piąty błąd, no to jest również poświęcony dotyczący czyszczenia, dlatego że jeśli będziecie zaniedbywać czyszczenie, to po pierwsze ten smak pary bardzo szybko pójdzie za okno, przestanie być fajny, no bo będziecie czuli smak podgrzewanego kondensatu, czyli skondensowanej pary, która się gdzieś tu będzie osadzać. Po drugie, waporyzator z czasem się może zatkać. Bardzo często dostaję od Was maile, że wszystko działało świetnie, a nagle waporyzator zaczął produkować coraz mniej pary, jest większy opór przy wdechu, co robić? No, bardzo często to wynika z tego, że po prostu waporyzator się przytkał i wymaga czyszczenia. I dużo łatwiej jest go utrzymać w czystości, jeśli czyścicie go regularnie. Do czego Was zachęcam, to jest nie tylko lepsze pod kątem kondycji waporyzatora, lepsze też jest to pod kątem Waszego zdrowia, dlatego że takie wielokrotne podgrzewanie tej skondensowanej pary, podejrzewam, że to może nie być tak dobre, a na przykład w przypadku takich waporyzatorów jak DaVinci IQ, a jeśli tego kondensatu Wam się pod komorą nazbiera więcej, no to później jak taki waporyzator włączycie nawet z pustą komorą, no to zobaczycie, że z niego się ulatnia para i to będą właśnie te gotujące się skondensowane oleje z ziół. Moim zdaniem warto to usuwać na bieżąco, to będzie nie tylko zdrowsze, ale też smak będzie lepszy, unikniecie zatkania waporyzatora. Krótko mówiąc, waporyzator trzeba czyścić regularnie. I to powinno być też dla wszystkich użytkowników oczywiste, ale nie jest, dlatego o tym mówię.
Dobra, więc co? Opowiedziałem Wam o pięciu najpopularniejszych błędach początkujących, czyli braku czyszczenia i przepalenia przed pierwszym użyciem, używaniu od razu maksymalnej temperatury, nieprawidłowym zmieleniu lub nabiciu komory, zbyt szybkim zaciąganiu się i wreszcie zaniedbywaniu czyszczenia. Unikajcie tych błędów, a będzie Wasza waporyzacja o wiele, o wiele przyjemniejsza i też przy okazji bardziej skuteczna. Dobra, dzięki, że obejrzeliście do końca. Zachęcam Was do pobrania e-booka, do którego linka macie w opisie tego filmu. To jest e-book przygotowany przez ekspertów z VapeFully, ale bardzo polecam Wam jego pobranie, no bo to jest po prostu ciekawa sprawa. Dobra, i co? Jeśli podobał się Wam ten film, to pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę. Pamiętajcie, żeby zostawić suba. Niestety moje filmy teraz w dużej mierze możecie oglądać tylko w serwisie YouTube, mniej na stronie, dlatego że na te filmy, na które zostały nałożone ograniczenia wiekowe, no ich się nie da odtwarzać z poziomu strony, musicie robić to bezpośrednio z YouTube'a. Jest to pewne utrudnienie, ale pracuję nad tym, żeby je rozwiązać. Dobra, więc dzięki za dzisiaj jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!